Zwierzęta do dyspozycji są różnego rodzaju, od myszki małej, pająka, po dużego słonia. Dr Magdalena Janiszewska, naczelnik Ogrodu Zoologicznego w Łodzi. Te środki oczywiście są przekazywane głównie na zakup specjalistycznej karmy.
Pracownicy biblioteki opiekują się od kilku lat puchaczem w łódzkim zoo. Czy był to pana pomysł?
To już tak dawno jest, że nawet nie pamiętam, od kogo była inicjatywa. Marcin Paszkowski, wicedyrektor Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej imienia profesora Tadeusza Kotarbińskiego w Łodzi. Puchacz Bubo, Bubo to jest kojarzony symbol z biblioteką, z książką. Sowa jest synonimem wiedzy, filozofii. Często jest przedstawiona właśnie siedząca na księdze. Stała się nawet logo naszej biblioteki. Sowa na łódce.
Te karmy czasami są bardzo drogie, sprowadzane z zagranicy, na przykład dla naszych żyraf sprowadzamy pokarm tylko i wyłącznie z Wielkiej Brytanii i Holandii. Te wszystkie wory z granulatami, ze specjalnymi lucernami wzbogacanymi minerałami, to wszystko jest szalenie drogie.
Dlaczego ta żyrafa potrzebuje lucerny z Anglii i z Holandii?
Lucerny coraz mniej uprawia się w Polsce. Ta lucerna coraz bardziej jest zastępowana przez wyspecjalizowane granulaty dla krów i cieląt. Bo taką właśnie karmę pobierają zwierzęta gospodarskie. W związku z tym rolnikom nie opłaca się hodować lucerny, a jeżeli ją hodują, to suszą nie tak, jak właściwie powinna być suszona, jeśli chodzi o dietę żyraf. Żyrafy są bardzo wrażliwe na składniki pokarmowe. Muszą mieć najlepszą karmę, najdelikatniejsze składniki. Ta lucerna, która jest uprawiana het gdzieś daleko, ona jest specjalnie wysiewana na użytek zwierząt egzotycznych hodowanych w ogrodach zoologicznych.
Jak wiele kosztuje miesięcznie utrzymanie puchacza?
Chciałbym księgowej zapytać. Nie, to są niewielkie sumy, trzeba przyznać. Nie obciążają budżetu. Być może kilka myszy można za to kupić, no ale sumuje się to jest od wszystkich członków naszej biblioteki oraz filialnych jednostek. Czyli tu mówimy o Łodzi, a oprócz tego Kutno, Pabianice, Zgierz, Łęczyca.
Wszyscy się na tego puchacza składają po złotówce na przykład, tak?
Tak, to są mniej więcej tego rzędu sumy, oczywiście stale i miesięcznie. Nie ma najmniejszego problemu z tym. Bibliotekarze, proszę mi wierzyć, są z ekologią za pan brat.
Zwykła myszka, która